28, 12, 19 rok. Tak zrobili nam przez ten dzień. Druga część syfilisu. Druga część syfilisu. Teraz widzimy, co się dzieje. Widzimy, co się dzieje. Tak cały jest horyzont usrany tym wszystkim. Cały horyzont jest usrany tym wszystkim. Także oni dalej robią swoje dzieło zniszczenia. Dalej swoje dzieło zniszczenia. No. Widzimy to. Przyjemnego dnia życzę. Przyjemnego dnia życzę.